Mówiłem, że seria z Minecrafta będzie krótka. Nie spodziewaliście się, że aż tak bardzo. No, właśnie.
No to chodź, Adasiu. Zapraszam na...
Kokosy bez palmy.
Tu jest.
Kokosy bez palmy.
Tak więc witam wszystkich bardzo, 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 bardzo przena, bardzo serdecznie. Dziś będziemy grali w Penguin Dinner. Jest to gra, która polega na tym, jest oczywiście przeglądarkowa i darmowa. Już zacząłem grać wcześniej, żeby ogarnąć, o co w tej grze chodzi. I za chwilę włączymy muzyczkę, tylko ona jest na razie głośna w menu, więc może nie lepiej nie. Tak więc o to chodzi w tej grze. O, już można. E, że po prostu jesteś pingwinem, kobietą pingwin, która właśnie musi tak jakby pracować jako kelnerka, żeby zdobyć wystarczającą ilość hajsu. Mogę założyć kanał na YouTubie po prostu i też byłoby dużo prościej i szybciej, niż jak pracować jako kelnerka, bo jeszcze się narobi. Jak widzicie, to na początku masz trzy levele, to podzielimy na trzy odcinki, rzecz jasna, no już to za krótko by było. I tym razem wam mówię, że to musi być już trzy. Będą trzy na sto procent, naprawdę. Tak więc pojedziemy sobie już do pierwszego. Ściszę sobie tu chwileczkę, troszkę. Gra polega na tym, żeby usadzić sobie gościa. Zaczekać, aż weźmie, złożę zamówienie. Teraz czyta. Kolejny usiądzie. Proszę bardzo, wziął już. Widzicie, chcę takie coś. Mieć takie dwie, dwie dżownice z sałatą. Kolejny. O, już następny chce. Oj, już jest gotowy. I trzeba się pośpieszyć, bo widzieliście teraz tak zrzedł uśmiech. I to oznacza, że da nam mniej hajsu potem. Może zaraz zobaczycie. I teraz jest dobrze uśmiechnięty, a teraz jest mniej uśmiechnięty i da mniej hajsu przez to. Bo się bardziej zniecierpliwił. Mam nadzieję, że doskonale rozumiecie mechanikę, którą rządzą w tym brutalnym świecie. Czyli ściszę troszkę grę. Okej, super. Ojej, popierdoliłem się. E, oj, przepraszam za słowo. Oj. E, widzicie, ta gra nie jest aż taka prosta. Może się łatwo powalić, mimo że to jest pierwszy dzień nawet. No tak, zrobiliśmy piętnaście, piętnaście dolców od kolejnego gościa. Teraz ten czeka na tego. Aż ten spożyje swój posiłek. I się zwijają. I lody już zaniesiemy do tego ziomka. Nie wiem, jaki jest sens jeść lodów w, tym, w tą pogodę. Znaczy, tu gość zamówił sobie placek z, z żółtymi kulkami. No tak więc, jakby wam to powiedzieć, Minecrafta nie będzie, bo jestem debilem, nie wiem go uruchomić, więc to też jest dość duży... Aj, zdążyłbym. Nie wiem go uruchomić. I mam nadzieję, że mnie rozumiecie, ponieważ wiesz... Będę musiał go zreinstalować, nie wiem, czy mi się save zachowa, jak mi się zachowa, to spoko będzie następny odcinek, tylko na razie to nie wiem. Ale poczekamy, pożyjemy, zobaczymy, jak tam wyjdzie z tym Minecraftem. Bo też chciałbym do niego trochę dłużej zagrać sobie, a nie tylko jeden odcinek, bo to naprawdę... Ja wiem, że robię krótkie serie, ale to już jest przesada, <laughs> to co zrobiłem.
No tak więc jak tam u was, ponieważ na sto procent, jeśli ktoś by to oglądał, bo po ostatnich komentarzach pod ostatnim filmem, to widać, że nie za dużo osób mnie ogląda. No w sumie nie dziwię się, skoro jak, jakbym nie oglądał też takiego ziomka, który wrzuca film raz na trzy miesiące. Ale mam nadzieję, że będzie chociaż teraz, mam nadzieję, kurde, jak niewyraźnie mówię, że chociaż raz na tydzień będzie ten filmik, ponieważ wtedy będziemy mogli... No nic nie będziemy mogli, tylko po prostu będzie można mnie oglądać normalnie, z przyjemnością. A nie, że już czekał normalnie, jak nie wiadomo na co. I patrz, teraz idzie koniec dnia. Zwinny hajs i patrz, teraz taka głośna muzyka. Widzicie, tu potrzebowałem sto pięć dolców, sto sześć zarobiłem, czyli mam osiemdziesiąt jeden profitu. Teraz mogę sobie ulepszyć coś, na przykład tu mogę ulepszyć sobie łyżwy, żeby szybciej jeździć. Eee, telewizor, żeby się mniej wkurzali, żeby, żeby więcej hajsu dostawać. Oraz też dostać więcej hajsu, jeżeli po prostu będą siedzieć na wygodniejszych krzesłach. Na razie sobie ulepszymy krzesła i, zaczyna, i zaczynamy następny dzień. Tym razem muszę zrobić już sto dziesięć dolarów. I czemu, jak widzicie, próg się powiększa z każdego dnia. I potem również ludzi przybywa, więc to potem zaczyna gra się zaczyna robić bardziej dynamiczna niż teraz, jak teraz jest, ponieważ to na razie no to nie jest zbyt wymagające i każdy jest w stanie ją przejść. No. To zobaczymy, jak tam to będzie. O, o nie, już myślałem, że zdążę, ale jednak nie zdążyłem, kurde. Już w sumie chyba poruszyłem wszystkie tematy, jakie chciałem poruszyć na tym odcinku, a nawet jest drugi dzień, a trzeba by mieć pięć dni, mi się wydaje. Ale trzeba mieć w tej knajpie. Dobra, to i tak nie zdążę do tego ziomka, więc zdążę zapytać się tego. Tum, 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 tum. No właśnie, tak w sumie zapomniałem, że jakbyście widzieli, są też ten, jest taki gość jak Settings, kojarzycie go na pewno z filmów, to może też postaramy się coś nagrać, nie wiem, czy to mówiłem w ostatnim odcinku, ale nie pamiętam, co gadam na tym, bo gadam jakieś brednie, po prostu żeby jakoś zapchać czas. Eee... <laughs> No, tak więc, no, rok szkolny się zaczął, muszę chodzić, dzięki czemu filmy będą rzekomo rzadziej, ale mam nadzieję, że będą częściej niż podczas wakacji. O, podczas wakacji była zabójcza średnia, średnia zero filmów. O nie, nie zdążyłem kliknąć. I teraz zdo-, zdążyłem, wow! Zastanowić się teraz na więcej hajsu od tego ziomka. Za chwilę sobie to porównamy. I wam pokażę, że bardziej się opłaca szybciej obsługiwać klientów niż wolno. Ja wtedy dostałem więcej hajsu. Patrzcie, widzicie? Tu dostałem trzynaście, a tu szesnaście. trzy dolary. Za ucz-, za uszczęśliwienie klienta. Więc to opłaca się po prostu, naprawdę.
No tak więc pewnie pomyśleliście, że Minecraft okazał się dla mnie za trudny, ale tak poniekąd też tak jest, ja po prostu muszę się bardziej rozegrać, a też rzadko w niego gram, więc... Kurwa, nie wiem co mogę... Oj. Nie wiem co mam gadać na tych odcinkach, więc spoko. No. To opowiadam wam za chwilę po tym ulepszeniach i pokomentuję, bo kupimy sobie bilet... Nie, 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 nie stać nas na telewizor, więc niestety nie powiem wam, co leci w telewizji tutaj. No tak więc ja w nią tą grę już dawno grałem w dzieciństwie i sądzę... Zaczekam aż ta muzyka ściśnie, ścichnie, ucichnie. I sądzę, że dobrym pomysłem byłoby zrobić serię, że po prostu będziemy grali w takie gierki, takie jak widzicie tutaj, takie po prostu proste przeglądarkę. Tak jak był na przykład ten Sports Head seria. Ponieważ nie lubię grać w takie gry bardziej zaawansowane, ponieważ tych bardziej zaawansowanych to jest FIFA, którą widzicie u mnie już na kanale, oczywiście. Fantastycznie w nią grałem wtedy. Teraz wcale nie gram lepiej. Tum, tum. No tak, więc ta seria... I widzicie, teraz szybciej jeżdżę na łyżwach. No, sądzę, ponieważ mam już parę pomysłów na te gry, które można zrobić, są oczywiście darmowe są, dzięki czemu wy macie łatwiej je można zdobyć przez was, żeby w nie zagrać. Oraz też ja nie muszę płacić, żeby w nie grać, więc to też obo pójdzie na korzyść. Oczywiście przypominam o zasubskrybowaniu kawala, kawalu, kanału i zostawieniu łapeczki w górę, ponieważ naprawdę bardzo motywuje do pracy. Czy naprawdę motywuje do pracy, ale... No, motywuje, no. Nie powiem, że nie. O, zdążę, zdążę, zdążyłem, jest. Motywuje, ponieważ jak widzę, że nikt tego nie ogląda, to aż się odechciewa <laughs> nagrywać. Teraz jak przez to powiem, to nie, nie stanie się nagle tak, że ludzie zaczną mnie oglądać, bo tak powiedziałem. No ale poczekamy, zobaczymy. Po raz drugi już w tym odcinku, czy po raz trzeci już. Bo to fajnie tak mówić parę, dwadzieścia razy dziennie. Albo na odcinek nawet w ciągu pięciu minut. Nawet nie wiem, ile on będzie trwał. Tum, tu, tum, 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 tum. W ogóle dzisiaj jest niedziela, więc wy odcinek zobaczycie pewnie w poniedziałek albo wtorek. Zależy, jak będzie mi się bardzo chciało to zrobić. No. Albo jest szansa, że nie ruszycie go w ogóle, więc jak go widzicie go, to się cieszcie. Ponieważ dość często po prostu, nie dość często, ale tak trzy odcinki miałem takie, że po prostu nie chciałem się tego zmontować i dalej leżą u mnie na dysku. Więc się zarąbiście. No już, zrzedła mu minka. Tutaj jak przy czekaniu zamówienie jakiś czas ewidentnie mniej hajsu, niż mógłbym dostać. Teraz czatuję na tego, na koktajl, czy na kakao. To jak widać szamie lody. Nie wiem, po co oni jedzą lody w zimie. Ale no cóż, jak chcą, to mogą, nie zakażę im.
Tum, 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 tum. O nie, zaś ta głośna muzyka. Ile mam? sto dolarów, kurwa. I już mam. Patrzcie, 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 widzicie? Patrzcie, teraz pingwin łowi rybę. Pingwin łowi i wyciągnął rybę. Pingwin łowi i wyciągnął rybę. Niesamowite. Naprawdę. Coś pięknego. Wy się może nie zdajecie sprawy, ale naprawdę to jest... To jest, może sprawić tyle radości, taka jedna mała rzecz. Widzicie, teraz widzę, że była muminka od razu. Więc widać, że telewizor zdaje egzamin. Ale nawet nie wiecie, jaka to radość sprawia taka złowienie takiej ryby, ponieważ to masz uczucie takiej satysfakcji i radości z tego, no. Tyle radości, możecie satysfakcji i radości. Jak masz uczucie radości, to wtedy masz radość. Ale widać u niego na wyrazie twarzy tą wielką radość ze złowienia ryby. Ponieważ jest to niebywałe osiągnięcie oraz po prostu pomoże zapewnić byt sobie i swojej rodzinie przez złowienie tej ryby. Oraz jak widzicie, też jest kosz na śmieci. I kosz na śmieci polega na tym, że po prostu można wyrzucić śmieci. W sensie, że patrzcie, bo goście się mogą zdenerwować i, i zrobić rage quit. Teraz pokażemy na przykładzie tego tu towarzysza. Tego z tą rybą. Że nie mam rybę. Ups, do kosza mi wpadła. I zobaczymy, co on zrobi. No patrzcie, widzicie, na razie jest taki niepocieszony i teraz już ten jest czerwony ze złości. Jak się zdenerwuje i wyjdzie stąd. O, spoko masz. O, też chcesz? Dobra. Bo najgorsze jest to, bo po prostu jakby się okazało na przykład, że zrobisz lody, a nie temu, nie chcieć te lody, że zrobisz lody na przykład i gościu sobie wyjdzie w czasie robienia lodów, to nie masz co z tymi lodami zrobić, musisz je wpieprzyć do kosza, bo tak to musiałbyś dalej tak długo trzymać, aż ktoś nie zachce tych lodów, a wątpię, czy ktoś by zachciał je. Więc no. Najlepsze według mnie są takie pary, pary dwuosobowe, nie pary jednoosobowe, ponieważ dwuosobowe są dużo lepsze pary. Bo widzicie, teraz robię dwa zamówienia i kasuję ich podwójnie, mimo że mam tyle samo roboty co z jednym. Ponieważ nawet nie muszę jeździć dwa razy, ponieważ mogę sobie wziąć do dwóch łapce, mogę to wziąć i zawieźć mu to na rejon. Teraz tak elegancko będę czekał przy nich, ponieważ to jest, wiąże się z dobrą kulturą. Takie stanie przy kimś. Zgarniam hajs i lecimy na balety i na zakupy. dziewięćdziesiąt dolarów. Mogę coś kupić za dziewięćdziesiąt dolarów? Nic nie mogę kupić. To lecimy z kolejnym dniem. Tum, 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 tum. Dobra, bierze gazetę, czyta. O, bo to jest menu. Nawet sam, widzicie, magia, sam sobie wyciąga menu, nawet nie ma żadnego na stole, a i tak je bierze. Niesamowite. Tum, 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 tum. A w ogóle, tak, tak między nami, bo nie mam o czym powiedzieć mórz, no to opowiem wam o tym, że skończyłem oglądać BoJacka Horsemana po raz po czterech miesiącach. Ja zacząłem go w kwietniu, obejrzałem pięć sezonów za wyjątkiem dwóch ostatnich odcinków. No i dopiero teraz je zobaczyłem sobie w ciągu ostatniego weekendu. Powiem, że to jest coś niesamowitego. Spodziewałem się, że to będzie coś takiego jak South Park, ale jednak, no, to jest dość dużo głębsze. Nie jest takie głupie i po prostu nie jest taka parodia po prostu świata rzeczywistego, jak w South Park. Po prostu ma niesie dużo głębsze przesłanie za sobą. I gorąco wam polecam do zobaczenia tego, jeżeli macie więcej niż trzynaście lat. W sensie możecie mieć mniej to zobaczyć, tylko nie wiem, czy to zrozumiecie, bo w sensie... Ale teraz muszę komuś wjechać za to, że jest za, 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 za młody, żeby oglądać takie seriale animowane. Ale no to jest serial dla dorosłych, prawda? A ja już jestem prawie dorosły, bo chodzę do liceum i wiecie, no. Już jestem prawie dorosły i już... No. I już po prostu się znam, patrz... A nie, chciałem powiedzieć coś, ale to jednak tak nie działa. Tum, tum. Bo chciałem wam powiedzieć, że tak jakby oni czekali tu po sobie, że jeden to tak jakby czytał menu, drugi czekał na podanie, a trzeci jadł i to były jakby trzy stany oczekiwania, kurde, nie do tego. Eee, no tylko okazało się, że tak to nie było po kolei, ponieważ pierwszy czekał na zamówienie, drugi czytał menu, a trzeci jadł. Ale to jest czytanie menu, czekanie z zamówieniem, na, czyli w sensie z podniesioną łapą do góry. I potem ostatni powinien czekać na żarcie. Potem kolejny żreć, a potem, przepraszam za brzydkie słowo, a potem kolejny z hajsem już leżeć na stole. Jest mi też dość ciekawe, że to wszystko co kosztuje tyle samo. Widzieliście, że ten kot, znaczy ten, no, to mięso, bo prawdopodobnie to jest mięso z ziemniakami, kosztuje tyle samo co paczka lodów, czy kubeł lodów. Zobaczymy, czy dostanę rank upa, czy nie. O, mam sto dziewięćdziesiąt cztery dolary, dzięki czemu mogę sobie już kupić... A kupię hotele, żeby w hajsu więcej czepać. I lecimy dalej. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Właśnie myślałem, czy ten, czy nie zagrać jakąś grę, w której się trochę więcej dzieje, ponieważ naprawdę ciężko gadać o tej grze. Większość czasu gadam o tym, że nie wiem, o czym gadać tutaj no, w tym. O nie, ty miałeś tu iść, a nie on. Pyk. Tum, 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 tum. A w ogóle próbuję namówić settingsa, żeby znowu zaczął nagrywać to Streets of Rage, tak jak już mówiłem wcześniej, ale dalej jest nieugięty i nie chce w to grać, nie wiedzieć czemu. A ja mówię mu, żeby zagrał, ponieważ to jest coś niesamowitego i naprawdę, jakby w to zagrał, to by już to był hit gwarantowany. I bo wszyscy chcą oglądać, ale naprawdę to ma jedno z naj... La, za szybko mówię. To ma naprawdę jedno z najlepszych oglądalności na tym kanale, więc no super to jest. Tum, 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 tum.
O, wszystkie stoliki są zajęte chyba po raz pierwszy w tej grze. Teraz zobaczymy, ile hajsu będziemy czepać na tym ziomku. Nie patrzę na tego. Zaraz zobaczymy. Ile będzie chciał za to. Ile, czyli ile ja będę chciał za to, że podbiłem fotele. No słabo, bo tylko dolar więcej, a kosztowało mi to sto dwadzieścia dolarów. A sto dwudziestu klientów w życiu tu nie obsłużę. Więc tak słabo. Mogłem sobie tego nie kupować. Na coś ten hajs muszę wydać. A innych uciech tu nie mogę kupować. Tylko mogę fotele i łyżwy i inne badziewie jak telewizory. Sobie telewizor opłaca się kupić. Tu, tu. Jeszcze nie wiem, po ilu tu jest wchodzi się następny level, tak jakby, trudności. Zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że to zawsze wydawało mi się, że to jest po pięciu, ale jak widać mamy szósty i dalej tu jesteśmy. Więc powinno być albo po siedmiu, albo po dziesięciu. O, koniec kolejnego dnia już. Tak upłynął dzień. O, przepraszam. Ale wiecie, co chodzi. Naprawdę niesamowicie brzmi, jak chór śpiewa taką piosenkę, te religijne, bo to niby to jest takie proste, a tu jednak to zaawansowane. Niby proste, zaawansowane. Super, gadam. No ale no po prostu, no to, to jest... To jest niesamowite uczucie i wrażenie dla słuchu. Ile hajsu skosiłem? sto osiemdziesiąt siedem dolców wam. Dobra, łyżwy sobie walnę, nowe. I jedziemy dalej, siódmy dzień. I tak będziemy czesać hajs na tych frajerskich pingwinach. Tum, tu, tum, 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 tum. Kolejny siada tutaj. I kolejny się zgłasza, jadę po to. I ogarniam temu już te rolady jego, czy to są naleśniki, czy cholera wie co to jest. I boom, ale nieźle zapieprzam, patrzcie. Tak na prostej to wiesz, tak się rozpędza na... Najciekawsze jest to, że w sumie na prostej, że na prostej tak jakby w ten pionowej, w sensie w, po-, w poziomie leci, jedzie dużo wolniej niż jak się jedzie w dół. Może to takie wrażenie, ale mi się wydaje, że tak jest. Może wygląda, że to jest kwadrat taki jakby, ze stolikiem po środku. No to jednak to okazuje się, że tak nie jest. Tum, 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 tum. I kolejny. I już mamy tutaj koktajl czekoladowy, czy kakao to jest. Czy mleko czekoladowe. Tu masz małą porcję lodów. Tu masz naleśniki chcę. Te lody już dostarczam. Tu para przyszła, witam, zapraszam. Zgarniamy hajs. I naleśniki już są. I co bo oni chcieli? Dlatego chcą mięso, a ten chce jakieś tam dżownice z sałatą.
A tu kolejni chce lo-, lody dla bogatych ludzi i dżownicę z sałatą. A więc zastanawia jedna rzecz. Co? Uf, dobrze, bo zaraz bym to podał pewnie. Czy jest w stanie jeden pingwin wyjść zdenerwowany z pary? W sensie wiecie, o co chodzi, że jakby, że przychodzi para i podaje tylko jednemu ziomkowi żarełko, a inny musi obejść się smakiem. Tylko nie wiem, czy to sprawdzę teraz jeszcze, bo wiele się kończy ten, ten dzień już. To dum, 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 dum. A fajna jest to gra, przynajmniej nie trzeba podkładać żadnej muzyki do tego. To po prostu jest normalnie już taka, ta. No jest dość fajna i przyjemna. Więc spoko. No już, no jednak nie zdążę tutaj pary obsłużyć już następnej, przemiłej pary. Ale naleśniki są dla tego jegomościa w koszulce z serduszkiem. Ten w koszuli z złotej, żółtej już poszedł sobie. Bo już nastała noc w krainie pingwinów i ze-, zegar zatrzyma się o godzinie dziewiątej wieczorem. Zgarniamy hajs i lecimy pick up all the money. O to chodzi, żeby wziąć wszystkie monety. Dopiero wtedy pie-, monety, pieniądze. Bo inaczej, bo w innym przypadku nie można skończyć gry. A teraz pyk, skończyliśmy grę. Czy ten dzień. Mamy dwieście dziesięć dolców i możemy już sobie kupić nowy telewizor. O, widzicie? I teraz e, już ta of-, zaoferowała jej pracę, bo tak zarobiście trzepała hajs tam, tutaj w tym górnym, że widzicie, że już można robi-, trzepać jeszcze więcej hajsu na, na tym, na tym, na tym, na tym, na tym, na lodowiskowej kawiarni. Więc będziemy sobie czepać hajs na lodowisku, ale to dopiero jutro. Tak więc dziękuję wam bardzo, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam was na kolejne z tej serii obsługiwania klientów. No. No i to wszystko na dziś. Dziękuję wam bardzo. Zapraszam do komentowania, lajkowania, dislajkowania, subskrybowania, szczególnie z dzwoneczkiem, jeżeli naprawdę ktoś by chciał nie przegapić żadnego następnego odcinka, a jak chce przegapić, to może bez dzwoneczka. I dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Cześć!